Na początku tego materiału chcę Ci zadać jedno bardzo ważne pytanie. Co to jest? Albo to. Ewentualnie może to. No w sumie to każdy z tych itemków, które widzisz teraz przed sobą. Jeżeli twoją odpowiedzią na te pytanie jest magic itemy, normal itemy, tylko że sacred albo ancestral, no to masz jak najbardziej rację. Brawo. Jeżeli jednak twoją odpowiedzią na te pytanie było bezwartościowe gówno, to również masz rację. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Darthian i dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać o tym, czego oczekuję od nadchodzącego pierwszego sezonu w Diablo 4, ale w sumie również o takich pierwszych dwóch, trzech sezonach nawet myślę w Diablo, o tym, co moim zdaniem musi przede wszystkim też zostać poprawione względem tego, jak obecnie wygląda gra, żeby grało się w nią po prostu dużo przyjemniej i dużo fajniej. A to, od czego zaczęliście, jak się pewnie domyślacie, jest takim punktem wyjścia, od którego chciałbym z wami zacząć. Chciałbym przede wszystkim zacząć też od tego, co może już wiemy. A potem dopiero przejdziemy do tego, co ja bym z chęcią chciał zobaczyć. Zresztą podzielę w pewnym sensie na takie dwie podkategorie. Po pierwsze rzeczy, które myślę, że mają realnie szansę się pojawić, oraz takie, które mam wrażenie są trochę takim moim pobożnym życzeniem i raczej wątpię, że się pojawią, a na pewno nie w pierwszych paru sezonach, ale jeżeli będzie inaczej, to oczywiście bardzo się ucieszę. Tak czy inaczej, zacznijmy może od leaków, ponieważ jakiś czas temu mieliśmy leak, którego tak naprawdę dowiedzieliśmy się dwóch głównych rzeczy, które są niemalże pewniakami, czyli tego, że będzie World Tier 5, o czym mówiłem od samego początku, że brakuje tego World Tieru 5. Mam wrażenie, że trochę mamy taki problem w tym momencie, że między Echo of Lilith a tak naprawdę zrobieniem Capstone'a na World Tier 4 za bardzo nie mamy czego robić, więc ten World Tier 5 zapewni, mam nadzieję, taki, wiecie, nowy moment, kiedy będziemy mogli się inaczej trochę bawić gierką. Mam nadzieję też, że przede wszystkim pojawią się nowe mechaniki, no bo tak naprawdę w momencie ukończenia fabuły World Tier 3 i World Tier 4 różni się tylko tym poziomem trudności, jakimiś innymi bonusami, ale tak naprawdę nie ma czegoś takiego, że na World Tierze czwartym występują jakieś mechaniki, których nie mamy na World Tierze trzecim. Fajnie jakby jednak w World Tierze piątym pojawiło się coś, co faktycznie możemy robić tylko na tym World Tierze. Oraz drugą zmianą, o jakiej wiemy z leaków, są lepsze gemy, no i chyba nad tym nie ma się co po prostu rozwodzić, będą po prostu jeszcze lepsze gemy niż w tym momencie, jeżeli mnie pamięć nie myli, one się Flawless chyba nazywają. Royal, przepraszam bardzo, są Royal gemy, więc mają się pojawić jeszcze lepsze gemy niż Royal i chyba będą to dwa albo jeden tier, ale teraz nie pamiętam do końca. Wrzucę wam grafikę, żebyśmy się upewnili. Warto też, myślę, powiedzieć o czymś, o czym nam już twórcy sami powiedzieli, czyli to, że jeszcze przed pierwszym sezonem, i mam wrażenie, że to jest giga ważna rzecz i bardzo mnie cieszy, że to będzie poprawione mob density w dungeonach. Nie było do końca sprecyzowane, czy chodzi tylko o Nightmare Dungeony, czy też o normalne dungeony, ale naprawdę się z tego cieszę. Mam nadzieję tylko też, że to nie będzie coś takiego, że po prostu w Nightmare Dungeonach będzie większe mob density niż w normalnych dungeonach, tylko że będzie to również zależeć od tieru. I nawet nie mówię, że co każdy tier musi się zwiększać to mob density, ale fajnie by było, jakby ilość przeciwników na przykład, nie wiem, chociażby co te 10 tierów sigila zwiększało się, tak, że Na Sigilu na levelu 20 mamy tych elit troszkę i tych przeciwników nie jest aż tak dużo, ale na przykład już na Sigilu tier 100 po prostu tych przeciwników jest nasrane wszędzie, gdzie tylko się da. Na coś takiego bym naprawdę bardzo liczył i tego się nie mogę doczekać. I raz jeszcze powiem, że to zobaczymy jeszcze zgodnie z obietnicami Blizzarda przed pierwszym sezonem. Przechodząc już do takich moich życzeń i tak jak mówię, zaczniemy od tego, co uważam, że jest realne do zrobienia. Chciałbym, aby niebieskie oraz białe przedmioty były użyteczne również w endgame'ie. Dlaczego mam wrażenie, że to jest szansa, że się to sensownie szybko pojawi? Ponieważ dropią Sacred oraz Ancestral itemki po prostu niebieskie i białe. Gdyby nic z nimi nie miało być, to totalnie nie widzę sensu, aby one dropiły w takiej formie. Po prostu, nie wiem, by dropiły jako normalne itemki. Ja wiem, że to jest zależne od item levelu. Wydaje mi się, że nie jest to raczej jakieś niedopatrzenie programistyczne, tylko po prostu będzie to czemuś służyć. Warto mieć na uwadze, w ogóle też zrobię o tym materiał, że Diablo 4 przechodziło przez straszne deweloperskie piekło. Dużo rzeczy, które były, o których wręcz wiedzieliśmy, finalnie nie pojawiły się w grze i ciężko mi uwierzyć, że te pomysły zostały totalnie zeskrapowane i wyrzucone do kosza. Część deweloperów mówiła, że nawet gdyby crunchowali tak mocno, jak się tylko da, to do tej premiery 6 czerwca, która w końcu była oficjalną premierą gry i ta gra się wtedy pojawiła, nie dadzą rady po prostu ukończyć wszystkich zaplanowanych feature'ów. Mają szczerą nadzieję na przełożenie premiery. To się nie stało, więc podejrzewam, że po prostu część rzeczy, mam taką najgłębszą nadzieję, które miały być w planie na premierę gry, pojawią się właśnie w pierwszym lub w drugim sezonie i za tym idzie może właśnie coś z tymi itemami, bo początkowo w ogóle miało być tak, że niebieskie itemy miały mieć bardzo silne afiksy i to miało je wyróżniać względem żółtych itemów, więc ja bym giga zobaczył przede wszystkim coś w stylu upgrade'owania itemów białych i niebieskich na wyższe rarity, tak jak ma to miejsce chociażby w PoE, żeby to była jakaś droga, ale też ryzykowna w pewnym sensie akcja, ale żeby po prostu było sens zbierać te niebieskie itemy. Wyobraźmy sobie, jakby było chociażby w Diablo 2 chyba nawet coś takiego było, nie jestem specjalistą Diablo 2, ale mam wrażenie, że taki system tam istniał, że niebieskie itemy miały w ogóle unikalne chyba afiksy, nie tyle co miały afiksy takie same jak rare itemy, tylko silniejsze, ale miały unikalne afiksy. I to moim zdaniem super by właśnie działało w takim połączeniu, że możemy ten itemek upgrade'nąć do złotego itemu. Na przykład mamy na niebieskim itemie dwa staty, które są dla nas najlepsze. Po prostu załóżmy, że dla mnie ten movement speed i ten zwiększony damage po zabiciu elita, no to jest akurat absurdalne, no ale załóżmy, że to są moje najlepsze afiksy i jeszcze dodatkowo jeden z nich jest dużo mocniejszy niż byłby na rarze, przez to, że to jest niebieski item. I ja teraz jakimś, nie wiem, rzadkim przedmiotem, który dropi raz na ruski rok, może nie aż tak jak uniki, które dropią z taką częstotliwością, że większą szansę macie na to, że meteor pierdolnie w waszą chatę, niż wydropicie ten item, to po wydropieniu takiego rzadkiego itema upgrade'uję i dostaję dodatkowe te dwie statystyki do rare itema i po prostu modlę się w duchu, żeby to faktycznie były najlepsze statystyki. Jedną zawsze mogę potem rerollnąć u okultista, więc moim zdaniem coś takiego było super. Nie wiem, czy chciałbym Podnoszenia białych itemków jeszcze wyżej, żeby je najpierw przerzucać na niebieskie, potem dopiero na żółte. Chociażby w białych itemkach fajnie by było, jakby powróciły runeword, to też bym z chęcią chciał zobaczyć i że po prostu soketowanie tych białych itemków runewordami sprawiało, że one naprawdę mają sens i to jest na przykład, nie wiem, przydatne jest mieć przynajmniej jakiś, nie wiem, jeden item na naszej postaci, który będzie miał na sobie jakieś fajne runewordy. Więc tak przechodząc w sumie dość płynnie z itemów do runewordów, no super by było, gdyby ten system wrócił. Nie mówię, że w identycznej formie jak w Diablo 2, ale jakby bazował na tym pomyśle. W Diablo 4 w ogóle początkowo był jakiś zamysł tych runewordów. Twórcy jednak do samego końca, nawet chyba w ostatnim wywiadzie przed wypuszczeniem gry powiedzieli, że tak, runewordy są w planie, ale oni nie do końca czują, czy to, co wymyślili na ten moment, jest faktycznie fajnym systemem. Więc tym bardziej myślę, skoro tak późno, do samego końca praktycznie było mówione o tych runewordach, mam wrażenie, że one prędzej czy później wrócą. Czy w pierwszym sezonie? Raczej nie, chociaż może się miło zaskoczymy. Wydaje mi się, że prędzej drugi, trzeci sezon, jak coś, i to bym na pewno bardzo chętnie zobaczył. Bardzo chciałbym zobaczyć nowe glify, które możemy włożyć w nasze sokety na Paragon Boardzie. W ogóle nie mam pojęcia, po co niebieskie glify istnieją. Zastanawiam się, czy istnieje chociaż jeden jakikolwiek sensowny build, który używałby niebieskich glifów, szczególnie, że to nie jest tak, że wiecie, te glify dropią jakoś bardzo rzadko na początku, albo jest je ciężko dostać i nie wiem, na początku suplementujecie się tymi niebieskimi glifami, dopóki nie dropną wam wasze docelowe rare glify. No nie, nie ma czegoś takiego, więc fajnie by było zobaczyć nowe, na przykład, nie wiem, legendary glify, te niebieskie glify tak dla mnie w ogóle mogliby wypierdolić. No nie wiem, coś tutaj, jakiś lekki rework mam wrażenie, żeby się przydał. Legendary glify w ogóle moim zdaniem mogłyby w jakiś sposób chociażby na umiejętności może wpływać. Załóżmy, nie wiem, legendary glif, który oprócz tego, że daje jakieś bonusy takie typowo pasywne, jak to ma teraz miejsce, na przykład sprawia, że ultimate dla Necromancera Blood Wave jest jakimś Blood AOE, nie, że zamiast wysyłać falę w jednym kierunku, dookoła nas rozlewa się krew, pulsuje, jak na przykład mamy ten shrine, który sprawia, że dookoła nas co jakiś czas się taki wybuch robi, ma tam jakieś jeszcze dodatkowe bonusy. Coś takiego raczej, jeżeli zobaczymy, to nie za prędko, ale myślę, że nie jest to wcale niemożliwe, aby coś takiego zobaczyć. To byłaby naprawdę spoko rzecz. A propos rzadkich itemów do upgrade'owania, chociażby niebieskich itemów na rare itemy, takie coś sobie wymyśliłem. To a propos rzadkości, to fajnie by było, aby te super rzadkie uniki, które teraz mają taki drop rate, że prędzej wygracie pewnie w totolotka niż go dropniecie, no to gdyby to było jednak zmniejszone troszeczkę. I nie zrozumcie mnie źle, ja uważam, że w tego typu grze super jest, że mamy jakieś, wiecie, bardzo rzadkie przedmioty, za którymi musimy dążyć, za którymi możemy dążyć, jak nam wypadną, to jest super wielka radość i w ogóle, ale jednak jest różnica między, wiecie, super rare dropem, który sprawia, że nie wiem, raz na sezon coś wam na przykład dropnie, a takim dropem, że możliwe, że tego itema po prostu nigdy grając w grę nie zobaczycie, nie? No na pewno z chęcią bym zobaczył zmniejszenie tego drop rate'u I co za tym idzie trading, ponieważ w tym momencie nawet jeżeli taki super rzadki item nam dropnie, część buildów nigdy z niego nie korzysta i też nie każdy będzie chciał się zmienić swój build tylko po to, że o matko, dropnęło mi, nie wiem, Godfather mi dropnął, teraz zmienię mojego builda totalnie po to, żeby używać tego Godfathera. Szczególnie, że te uniki niektóre wcale nie są jakieś super fenomenalne, ale w tym momencie, gdyby to było chociażby PoE, no to byśmy takiego unika po prostu wzięli i sprzedali, albo oddali koledze, albo cokolwiek. No w tym momencie to ograniczenie trade'u, że tak naprawdę możemy tylko tradeować tyle co nic sensownego tak na dobrą sprawę, no to jest moim zdaniem bezsensowne i ja wiem, że Blizzard mówił, że oni chcą bronić ten gameplay loop, że wiecie, to zbieranie przedmiotów jest totalnie po naszej stronie, a nie, że możemy coś sobie kupić. I jakby rozumiem tę linię argumentacyjną i tego, że się boją real money tradingu, ale uważam, że przy tak rzadkich przedmiotach i ogólnie dla takiej, nie wiem, zabawy też zdropienia tych przedmiotów, gdzie mamy świadomość, okej, nawet jak tego dobrego itemka, tego dobrego unika nie użyję, to chociaż go komuś sprzedam, będę miał profit, mam po co jakby też liczyć na to, że coś mi fajnego dropi, to jest dużo większa zachęta niż taka myśl, że kurde, nawet jak mi dropnie super rzadki unik, no to w sumie mogę sobie go w dupę co najwyżej wsadzić i żeby mi ładnie skrzynkę ozdabiał, no bo nic z nim nie zrobię, boję się go rozwalić, no bo to jednak super rzadki unik. Już nie mówiąc o tym, że jest ten bezsensowny level requirement, który też by mogli usunąć, który sprawia, że nawet nie możemy alta sobie zrobić i na przykład, nie wiem, użyć tego itemka, żeby był takim boostem do levelowania naszej postaci, no bo dropnie na ten unik na 100. levelu, no to ma wymaganie tam 90 któryś albo nawet setny. No i wracając do tego tematu, który zacząłem, trade moim zdaniem powinien wrócić, powinien być bardzo mocno rozszerzony i moim zdaniem po prostu Blizzard powinien wziąć to na klatę, że niestety nawet przy najlepszych zabezpieczeniach real money trading się pojawi w takiej sytuacji. Wyeliminowanie tego problemu poprzez zamknięcie trade'a jest po prostu złym podejściem do tego. Moim zdaniem ten problem, jeżeli by istniał, nie byłby aż tak bardzo krzywdzący jak to, że mamy kompletny brak praktycznego trade'a. Dajcie na początek na test tradowanie z kolegami party, no przecież to jest w ogóle jakiś absurd, że jeżeli biegasz z kimś w party, gracie razem non-stop i dropnie ci jakiś fajny przedmiot, to go mu nawet kurwa oddać nie możesz. Coś w tym kierunku musi zostać poprawione na sezonach. Jeżeli chodzi o takie powiedzmy też mniejsze rzeczy, to chciałbym zdecydowanie, aby Nightmare Dungeony, które w tym momencie są rotowalne, mamy chyba dostęp do 25 Nightmare Dungeonów, żeby były wszystkie. I ja wiem, że oni mówili, że nie, bo dzięki temu to będzie świeże, z każdym sezonem będzie dostęp do nowych dungeonów, ale co z tego, że z każdym sezonem to będzie świeże, jak obecnie robiąc Nightmare Dungeony, ja tak na dobrą sprawę widziałem praktycznie już każdego Nightmare Dungeona, to się wszystko staje bardzo szybko monotonne, bardzo szybko się zaczyna rzygać trochę tymi dungami. Gdyby spośród całej puli tych mnóstwa dungeonów można było wylosować wszystkie Nightmare Dungeony, no to zdecydowanie byłoby to dużo przyjemniejsze i dużo fajniejsze. I przede wszystkim mam też nadzieję, że przy okazji sezonowości Trochę też zmienią działanie tego teleportu, żeby teleportował do wnętrza dungeona, no bo teraz jak widzieliście, musimy przechodzić przez dwa loading screen, najpierw tepnięcie się pod dungeona, potem wejście do dungeona. Wydaje mi się, że to było tak na szybko dodane, żeby gracze mieli cokolwiek i docelowo będzie faktycznie tepnięcie do dungeona, może coś ich programistycznie ograniczało i chcieli na szybko wrzucić, żeby było cokolwiek, ale to zostanie poprawione i za to trzymam kciuki. Co do ostatniej takiej rzeczy, która myślę, że na pewno się pojawi, ja chciałem zobaczyć, to więcej world bossów. World bossy są fajne, lubię chodzić na world bossy, nawet jeżeli nie ma tam jakichś super niesamowitych dropów, chociaż farta zawsze można mieć, to jest to po prostu przyjemna aktywność i fajnie, jakby było ich więcej, bo trzech world bossów na premierę nawet, no to jest moim zdaniem troszeczkę żart, trochę jest po prostu tego mało. I teraz, co bym chciał zobaczyć, ale raczej się to nie wydarzy, a na pewno nie w najbliższych sezonach, to a propos world bossów, chciałbym na pewno zobaczyć rebalans world bossów. Ponieważ w tym momencie, jeżeli traficie na mocne party na wyższym levelu, nawet na World Tierze czwartym, no to po prostu wchodzicie na tego World Bossa i często zabijacie go w jakieś 30 sekund do minuty. Fajnie było, jakby właśnie może przy okazji tych nowych World Bossów one były trudniejsze, bardziej wymagające mechanicznie. Fajnie było, jakby może na World Tierze piątym był zupełnie inne podejście do tego balansu i jeżeli w World Tierze piątym nagle okaże się, że te World Bossy nie są trudniejsze, no to naprawdę już w ogóle wątpię, że w najbliższym czasie coś w ich kwestii zostanie zrobione. A szkoda, ponieważ te walki są fajne, wiadomo, że też fajnie może ktoś powiedzieć, że idę po prostu pofarmić World Bossa, szybko go zabijam, mam itemki, ale jednak taka aktywność, mam wrażenie, że powinna być troszkę bardziej wyzywająca, że tak to ujmę. I ostatnią taką rzeczą, która wydaje mi się, że się nie wydarzy, szczególnie po tej zmianie, jeżeli się wydarzy, to również nie za prędko, to bonus exp do Nightmare Dungeonów. To, co zostało w tym momencie zrobione, jest to naprawdę fajny start, jest to naprawdę spoko opcja, ale chciałbym zobaczyć coś bardziej w stylu, że na przykład co 10 tierów mamy thresholdy konkretne, czyli na przykład na tierze 30 dungeon daje, nie wiem, 230% expa tego, ile daje oryginalna wersja tego dungeona. Na tierze 40 400% expa. Wiadomo, że to trzeba było zbalansować, bo daje te wartości z dupy, ale to przykład. Chodzi mi o to, żeby oprócz tego, że za samego dunga dostajemy ogólnie więcej, za sam fakt, że jesteśmy w Nightmare Dungeonie i oczywiście to, że mobki mają większy level, też wpływa na to, ile dostajemy tego expa, zabijając je, to żeby jednak co chociażby te 10 tierów były takie thresholdy, że po prostu sam fakt, że to jest Nightmare Dungeon tego tieru, daje nam jeszcze jakiś tam nam procent bonusowego expa. To by był tym bardziej motywator, żeby nie tylko puszować Nightmare Dungeony dla własnego, powiedzmy, nie wiem, widzimisię, dla własnej satysfakcji, że patrzcie, mogę zrobić setny Nightmare Dungeon, tylko po to, żeby też mieć z tego sensowny element gameplayowy, więc pewnie też podejrzewam, fajnie by było jakby oprócz expa, no bo w końcu dobijemy ten setny level, też jakoś drop był od tego zależny, że na przykład na właśnie, nie wiem, setnym Nightmare Dungeonie mamy zwiększony Magic Find jakiś, to się chyba zazwyczaj nazywa, albo coś w tym stylu, no żeby po prostu była szansa na lepsze dropy. I tak na dobrą sprawę to jest wszystko, co mi w tym momencie przychodzi do głowy, co chciałbym zobaczyć w nadchodzących sezonach Diablo, szczególnie część z tych rzeczy już w pierwszym sezonie. Wiem, że 6 Odbędzie się kolejny Campfire livestream z deweloperami. Będą oni właśnie rozmawiać po części o tym, co nadchodzi w pierwszym sezonie Diablo, jednak niestety mnie od czwartku nie ma. Wrócę pewnie dopiero w sobotę albo w niedzielę i wtedy będę miał dopiero okazję obejrzeć i w ogóle poczytać, co było powiedziane na tym streamie, więc możliwe, że nie będzie sensu, żebym w ogóle pokrywał tego streama, no bo zazwyczaj takie gorące informacje najlepiej jak się pokryje od razu, chyba że będę miał naprawdę coś ciekawego do dodania i uznam, że niezależnie ile czasu minęło od tego streama, to chcę dodać od siebie coś tak ważnego, że warto jest na ten temat zrobić materiał. To wszystko ode mnie na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, czy może zgadzacie się z tym, co powiedziałem, albo nie zgadzacie się, a może jeszcze macie jakąś inną wizję na sezony w Diablo, o czym ja nie wspomniałem, czego nie zauważyłem może na ten moment. I tymczasem to wszystko, co chciałem powiedzieć. Trzymajcie się, Darthian bez odbioru.